Słyszę, że i widzę na, na czacie, że są zawiązywane, jeżeli byście mieli ochotę, to jest taka, taka propozycja, żeby kontynuować te warsztaty, ale już w tych mniejszych grupach. Na czym to polega? W takich grupach, które się zawiązują, to z praktyki wychodzi, że to są już ludzie, którzy mają jakiś poziom świadomości, chcą, a chcą to robić, działać w fundacjach właśnie charytatywnych, pomagać ludziom, ale do końca jeszcze nie wiadomo, w jaki sposób, co, co robić na takich grupach, o czym mówić i tak dalej. Dlatego ja przygotowałem taki, taki mały schemat i, i może ja przeczytam. Każda osoba, każda osobna strona tej prezentacji teraz to jeden temat do przygotowania. Jeden temat podczas spotkania grupy raz w tygodniu, czyli mamy taką sytuację. Jeden temat, czyli jedna strona z tej prezentacji to jest jedno spotkanie i jeden członek taki, takiej grupy, który się czuje silny w danym temacie, przygotowuje i mówi o tym, robi swoją, swoją prezentację w oparciu o tych, o, o te siedem narzędzi, o tych, o tych narzędzi, no, na te narzędzia, w oparciu o, tych, o te narzędzia e, poznawcze, e, czyli elementy filozofii, psychologii, socjologii i tak dalej, i przedstawia dany temat e, wszystkim z grupy. Jeżeli będzie e, więcej ludzi, to można zrobić też drugą grupę. E, to może to idea jest taka, żeby te grupy już funkcjonowały niezależnie. O co chodzi? A żeby dane grupy były jak żywe organizmy, które reagują na, na, na bezpośrednią rzeczywistość, ale też nie dawały się manipulować, nie dawały się żadnej ideologii, żadnej religii, żadnym, e, żadnym siłom wpływu, żeby to był niezależny, żywy organizm. Nawet M jeden nie może ingerować w te grupy, w rozwój tej grupy, bo M jeden, skarbiec M jeden to jest tylko narzędzie, powtarzam i będę powtarzał jak mantrę, narzędzie finansowe, żeby oddać cały skarb ludziom na całym świecie, na całym świecie. Ten skarb, który jest ukryty, te wszystkie zasoby finansowe, złota, oddać w postaci fundacji charytatywnych, w postaci inwestycji, w postaci realizacji programu Gesara. Taki jest cel M jeden. M jeden nie jest żadną organizacją ideologiczną.
Żeby to była jasność. Że nawet, że nawet Paramonow, który by tam mówił, a róbcie to i tamto, macie zmienić swoje poglądy. Nie. Nie. Macie żyć swoim życiem. Na tym polega e, świadomość kolektywna i na tym polega, e, polega działalność tych grup mik- e, mikrospołeczeństw. Na zasadach według, e, według tej spirali wartości e, Gravesa to jest e, ten kolor turkusowy, czyli według zasad turkusowych. Dlatego pro, e, mam taką propozycję, żeby się zapoznać, zapoznać się, czym jest tworzenie społeczności na zasadach turkusu, albo Teal Self-Organization, to się tak po angielsku nazywa, albo tak zwane demokracja bezpośrednia, albo demokracja społeczna, to są różne nazwy, ale najbardziej popularne to jest właśnie społeczeństwo turkusowe. I na tym to polega. Jeżeli chcecie dalej iść w rozwoju świadomości, tych trzech świadomości, to ten program, to co przygotowałem, to jest tylko taki wstęp. I teraz przykładowo Ania czy Andrzej z grupy w jednym tygodniu przygotuje taki temat, przedstawi, a i w następnym tygodniu przed kolejnym, kolejną prezentacją, takim warsztatem, który przygotuje inny członek takiej społeczności, na przykład Ania, to przed tą kolejną prezentacją w następnym tygodniu członkowie tej grupy dzielą się swoim doświadczeniem w związku z tym tematem poruszonym z poprzedniego tygodnia. Bo najważniejsze na drodze przebudzenia jest własne doświadczenie. Bo jeżeli to będzie oderwane od życia, te wszystkie informacje o, o, o duchu, o energiach, o kosmosie i nie będą miały przełożenia na praktykę, żeby budować tą świadomość trzecią, czyli świadomość kolektywną i realnie się wspierać i pomagać, no to nie ma sensu. To wszystko bullshit. To można, to już idźcie do domu i nie mam sobie co zawracać tutaj gitary. Rozumiecie, o co chodzi? Bo ludzie, którzy zatrzymują się na tych dwóch świadomościach, są łatwym żerem dla kabalistów. To trzeba mieć pełną świadomość. Czyli jeżeli to nie będzie, nie zostanie wprowadzone w praktyce w życiu, w tych mikrospołecznościach, no to jak, jak chcemy realizować pomoc innym ludziom bezinteresownie? W jaki sposób chcemy pomóc realizować te programy humanitarne? Uczciwie. I dlatego to, ten, ten schemat, który przygotowałem, to jest taki na start, na start taki, takiego mikrospołecz-, mikrospołeczności. I tutaj są, a, i tutaj są tematy.
Jest no, kilkanaście tych tematów. Jeden, jedna, jedna strona reprezentacji to jest jeden temat na jeden tydzień. I teraz tak. Jacek, jak, w jaki sposób to, w jaki sposób to zorganizujemy, że przekażesz to grupom, czy jak?
E, Tak, tak.
Marta?
No jak dzisiaj poprawiałem e, tą prezentację, mm, żeby była e, dobrze wizualizowana, no to się zastanawiałem, bo to mm, przyznam się, że e, jest bardzo ambitny cel, e, dosyć mocne wyzwanie, e, które podajesz, no bo wszyscy jesteśmy w jakimś procesie, tak? E, Jeden już bardziej poznał te zagadnienia, e, wczuł się w te mm, prezentacje, jakie mm, zrobiłeś do tej pory, e, oczekuję następnych. Dla wielu osób to może być zupełnie nowe, choć wierzę, że właśnie zwłaszcza osoby, które tutaj przychodzą na te mm, warsztaty, na ten, na ten kurs, y, są, należą do tych, co już bardziej czują te wszystkie zagadnienia, o których mówisz. Oczywiście mogą być osoby, dla których to jest y, nowe i to zdziwienie, <laughs> że wow, my tutaj zaczynamy omawiać tematy, o których do tej pory nie słyszeli, ani w mediach, ani, ani gdzie indziej. <clears throat> No i teraz mm, y, y, w ich głowie jest bardzo dużo znaków zapytania. I oczywiście mm, to, co proponujesz, jest bardzo, bardzo mm, ciekawe. E, Może nie wszyscy administratorzy, nie wszyscy w danych grupach do tego mm, jakby dojrzeli, ale e, w jakiś sposób tutaj stymulujemy proces y, dojrzewania, tak? Pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy w procesie. Nikt absolutnie nie jest tutaj peł- wszystko wiedzący, tak? To dopiero przychodzi z własnym doświadczeniem. Ale właśnie w grupach, wymieniając się tymi doświadczeniami, jedni będą słuchali, bo nie mają jeszcze nic do powiedzenia, e, dopiero zaczynają odkrywać pewne zagadnienia w sobie, a inni mają już pewne doświadczenia i chodzi o to, żeby nie wymądrzając się, każdy mógł powiedzieć, jak pewne rzeczy, zagadnienia rozumie. Więc ja przede wszystkim chciałbym, może mi się, no bo we wtorki mam wieczorem prezentację, tak? Ale w, albo w poniedziałek, to się jeszcze zastanowię, mm, zorganizuję po prostu dla administratorów. Nie jest to obowiązek tylko, kto będzie chciał, to, przy, to, to ucze, będzie uczestniczył w tym, bo chciałbym, mm, chciałbym tutaj po prostu y, mm, omówić pewne zagadnienia i właściwie co tydzień wtedy mm, tak jakby mm, z administratorami omówić, bo będą tacy, co będą wiedzieli, co mówić na temat na przykład zdziwienia, a inni nie będą wiedzieli i właściwie pewne sugestie w grupie jesteśmy na takich spotkaniach administratorów przygotować, którzy potem w dowolnym momencie się umówią z grupą, na przykład jak będę to robił w poniedziałki czy środy z administratorami, no to w następnym dniu mogą uzgodnić z grupą i już we własnych gron-, we własnym gronie. Oczywiście Janusz, który tutaj jest obecny, może powiedzieć, jak to wygląda w praktyce, ponieważ oni się też spotykają fizycznie, ale najczęściej to są na przykład w jakimś mieście jakaś grupa się spotyka, więc mają blisko do siebie. Jak tutaj mówimy o województwach, no to czasami co tydzień może być dla wielu osób trudno mm, zorganizować się fizycznie, więc takie online'owe spotkania na początku, póki, choć wiem, że w niektórych grupach już się zaczynają spotykać fizycznie, tak? I tam nawet mm, Grzesiek we Wrocławiu bardzo ambitne ceny, cele już y, ustawił na następny weekend, więc oczywiście to powolutku mm, w, będzie się rozwijało. Ja jestem w stanie pomóc wielu grupom, no ale nie równocześnie kilku. Może to być na tej zasadzie, że dwie, trzy grupy się połączą w jakimś dniu i powiedzą, żebyśmy wspólnie robili, no bo są na przykład jeszcze kilkuosobowe grupy w niektórych regionach, tak? Więc, więc niewątpliwie, więc, więc tutaj musimy być elastyczni, tak?
Właśnie, właśnie. O tym mówię, poczekaj. No, no.
Musimy być elastyczni po prostu w tych, w tych naszych działaniach, żeby nikogo nie zrazić, ponieważ dla każdego tutaj jest albo coś do wysłuchania i zobaczenia, jak inni to odbierają, bo poprzez przykład, jak ktoś będzie mówił, jak on odbiera dane zagadnienia i ileś osób się wypowie, to dwie, trzy, które nie mają śmiałości wypowiedzieć się, bo jeszcze nie wiedzą co, no do nich dojdzie, jak inni to odbierają i sami zaczną obserwować swoje doświadczenia życiowe, tak?
Dokładnie.
A każdy ma jakieś.
Tak, jeszcze bardzo, bardzo ważne, bardzo jest ważna jedna rzecz, że oczywiście takie warsztaty już na danych grupach regionalnych to można zrobić, jeżeli już się zbierze fizycznie kilka, kilkanaście osób, oczywiście, i to wtedy ma sens. A, a wirtualnie, no ja będę kontynuował te warsztaty tutaj na grupie i nie ma problemu. Ale o co chodzi? Jeszcze taka mała uwaga, jeżeli chodzi już, jeżeli jakaś grupa wystartuje fizycznie, to bardzo, bardzo ważne jest, jeżeli chodzi o te doświadczenia, żeby mówić o sobie, a nie o innych ludziach. Bo to, co ty przeżywasz, jest najcenniejsze. Nie opowiadanie historii tam o różnych rzeczach, tylko o sobie. To, co wyciągasz w praktyce z tego tematu dla swojego życia i w jaki sposób to się realizuje w twoim życiu, albo nie. Rozumiemy, o co chodzi, żeby dać szansę innym mówić i, i w miarę krótko i, i dać szansę, żeby inni mogli się podzielić swoim doświadczeniem, ale to tak na marginesie. Kwestia jest taka, że to nie jest tak, że musimy to już od razu realizować tam w grupach i tak dalej, bo to przyjdzie w sposób naturalny, ja, ja w to wierzę. Mam też zresztą takie doświadczenia, że to wszystko przychodzi w bardzo sposób naturalny. Teraz tak, jeżeli skończą się już te tematy, które podałem, oczywiście nie musi być to po kolei i tak dalej, jeżeli skończą się te tematy, to wtedy grupa szuka swoje tematy.
Żeby już się odciąć jakby ode mnie i od tego mojego kursu, bo to będzie wielka porażka, jeżeli ja będę wyglądał jak jakiś guru, nauczyciel i tak dalej. Absolutnie nie. Jeżeli ludzie dojdą do tej konwersji filozoficznej, a już opisałem, czym jest wcześniej ta konwersja filozoficzna, żaden z nas nie będzie potrzebował żadnego guru i nauczyciela. Ja tylko pomagam pokazać pierwszy krok i, i pomagam zobaczyć, w którym kierunku można ewentualnie się poruszać. Żeby nie było tak, że ja jestem tutaj, jak, nie wiem, patrzą na mnie niektórzy jak na guru i tak dalej. Nie, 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 absolutnie. Jeżeli coś takiego, do czegoś takiego dojdzie, no to to jest porażka. To jest porażka, bo wtedy o co chodzi z tym guru, o co chodzi z tym nauczycielem? To jest stary sposób e, kabalistyczny. Nauczyciel i uczeń. I to absolutnie nie ma mowy o w tych społecznościach, mikrospołecznościach, żeby coś takiego było. Dlatego wystrzegajcie się takiego dominowania, takiego liderowania i tak dalej. Nie ma lepszych, gorszych. Absolutnie. Nie ma mądrzejszych i głupszych. Absolutnie. Może jest kwestia poziomów świadomości, ale uwierzcie, jeżeli ktoś ma w pewnym zakresie jakąś świadomość, to drugi człowiek ma w innym zakresie większą świadomość. Dlatego e, to trzeba bardzo ostrożnie. Nie róbcie żadnych liderów, żadnych tam... E, oczywiście są pewne funkcje, pewne e, zadania, pewna pomoc, że ktoś może pomóc, poprowadzić pewien temat i tak dalej, ale tylko w tej kwestii. Ok? Mam nadzieję, że się rozumiemy, bo to jest, bo to jest bardzo ważne, żeby nie dać się manipulować.
No, dla mnie to jest przede wszystkim oczywiście są ludzie bardziej świadomi, którzy mogą być administratorami albo inni, którzy się włączą w danej grupie, ale to jest przede wszystkim kwestia wzajemnej wymiany informacji, doświadczeń, ponieważ na tym, obserwując innych, możemy zobaczyć, jak to u nas wygląda i bardziej chodzi tutaj o stymulację, tak? Jeden ma lepsze umiejętności do tego i, i lepiej to potrafi wyrazić, inny inaczej. I nie chodzi o to, żeby każdy musiał się wypowiadać, ale chodzi o to, żeby w grupach oczywiście najlepiej to jest poza online, tak, czyli fizycznie, bo wtedy mamy zupełnie inną energię, widzimy siebie, swoje uśmiechy, swoje gesty. Poza tym pamiętajcie, tutaj w małych grupach można włączyć kamerki i też siebie widzimy. Więc na początku, jak jest grupa w jakimś większym województwie czy, czy w okolicy, no to można online się zapoznać, ale z czasem dobrze by było, żeby to oczywiście przeszło na offline'owe spotkania w realu i w, czy w domu, czy, czy gdzieś jak będzie można w, w kawiarniach, czy, czy gdzieś w jakichś tam salach, bo wtedy po prostu jesteśmy w stanie się zaprzyjaźnić, tak? Bo to wtedy jesteśmy, nabieramy zaufania i łatwiej nam się wypowiadać niż online do właściwie ekranu i, i, i ludzi, których no, jeszcze nie czujemy, jeszcze nie widzimy.
Ja tak jeszcze jedno, jeden mały szczegół, a w sumie bardzo istotny, chciałbym podać na temat tych spotkań. Jeżeli będzie już takie spotkanie z danym tematem w tej grupie, to zróbcie taki na końcu takie podsumowanie w postaci kawy, herbatki, jakiegoś ciasteczka, luźne rozmowy, spokojnie, w przyjacielskiej, dobrej atmosferze, żeby to miało normalny, żywy wymiar, żeby to nie było takie sztuczne, że ktoś prowadzi temat, a potem wszyscy się rozchodzą, tacy napompowani. Nie, wcale nie o to chodzi. To jest żywy organizm, mikrospołeczność to jest żywy organizm żywych istot, żywych ludzi, gdzie są emocje, gdzie jest wszystko, gdzie jest energia, gdzie jest e, serce głównie. Okay?
No i można to zrobić wokół jednego stołu, w okręgu, no w różny sposób. To my wszyscy będziemy kształtować to, jak w grupie będzie się to odbywało. Ja oczywiście ten materiał przekształcę na P D F i dam go na grupie, żeby każdy, nie tylko w, w, w administratorzy grup mogli sobie to pobrać. No i to będziemy też na grupie omawiać, w jaki dzień, bo nie wiem, czy na poniedziałek dam radę przygotować, ale powiedzmy na środę możemy się wieczorem umówić w grupie administratorów, no bo jest parę rzeczy, które powinienem wyjaśnić. Ja na przykład nie wszyscy wiedzą, jak zarządzać właśnie tym czatem grupowym, tym czatem wideo, gdzie można właśnie na początku online pokazać tą prezentację. I na przykład tak jak tutaj mamy pierwszy krok, zdziwienie, i sobie opowiadać własne interpretacje tego, co, co przez to rozumiemy, tak? Nie wiem, Artur, czy przejechać tak szybciutko po tych kolejnych tematach, żeby każdy był zorientowany, jakie to są tematy, bo potem każdy może mieć...
Nie, nie, nie. Nie, nie, jak, jak, jak dostarczysz te, ten plan, to, to sobie każdy zobaczy, no nie?
Nie, tak? Okej, okej.
Le, lepiej, lepiej zostawić taką wolną przestrzeń, każdy sobie tam zobaczy.
Oczywiście. No, są jakieś wyznaczniki, a już jak to się grupy zorganizują, to jest ich sprawa.
Dokładnie, dokładnie.
Pamiętajcie, że na dzisiaj to jest od kilku do tam dwudziestu, chyba może czasami niektóre do trzydziestu dochodzą grup, więc to jest bardzo mało. Ja już postaram się też z administratorami w jakiś sposób ustalić albo jakąś osobę poprosić o pomoc, żeby, no pamiętajcie, jest ponad tysiąc osób, tak? I w związku z tym dobrze by było dotrzeć do wszystkich, ponieważ te osoby, co dzisiaj są, co powiedzmy potem jeszcze oglądną te nagrania, no to jest w granicach dwudziestu procent z tysiąca, no to to jest y, około dwustu osób, może więcej oglądnie z czasem. To i oczywiście są osoby, co się na, przyglądają temu, co się dzieje na grupie i czekają na fakty, bardziej <laughs> takie twarde fakty, prawda, że zacznie się już organizacja, że już będzie dofinansowanie i będą widzieli efekty i wtedy mnóstwo osób się włączy, bo nie wszystkie oczywiście wierzą, albo mo- może wierzą, ale czekają, bo to może dwa, trzy miesiące potrwać, zanim zacznie się konkretne rzeczy tutaj dziać. Ale chodzi o to, żeby jak najwięcej osób dołączyć do grup regionalnych, bo wiele z, wiele z tych osób nie wie, że coś takiego jest, albo nie wie, jak się dołączyć, mimo że jest oczywiście plik z linkami, więc chodzi o to, żeby się wzajemnie zapraszać i pomagać sobie na tej głównej grupie, jak również na tych regionalnych.
Okej, to co, przechodzimy do pytań?
No to chyba tak, momencik, ja tutaj zamknę to.